Strzał w dziesiątkę. Tak o nowym boisku, które powstało w Mącznikach, mówią mieszkańcy tej miejscowości.
Jest długo wyczekiwane, bo nasza wieś się bardzo dynamicznie rozwija pod względem ilości mieszkańców, także boisko będzie w pełni i na pewno bardzo wykorzystane.
Nowe boisko wielofunkcyjne ma wymiary 28 na 18 metrów. Będzie mogło być wykorzystywane do uprawiania wielu dyscyplin sportowych.
Główna jest właściwie gra do piłki ręcznej, piłki nożnej. Możemy również tutaj wykorzystywać to do czterech gier w kosza, czyli mogą grać tutaj w sumie dwie grupy równolegle. Oraz mobilnie mamy tutaj przygotowaną tutaj siatkę pod sporty siatkowe, na zasadzie siatkówki oraz z uwagi na to, że siatka może być tutaj się podnosić i zjeżdżać, możliwość gry również w tenisa.
Na boisku zastosowano również specjalną nawierzchnię, która umożliwi w pełni korzystanie ze wszystkich dyscyplin sportowych.
To jest nawierzchnia wielofunkcyjna, jest to trawa krótka zasypana piachem kwarcowym. Piłka się doskonale odbija, także jest to po prostu na boisko takie wielofunkcyjne dobra sprawa.
Boisko wielofunkcyjne w Mącznikach kosztowało 313 tysięcy złotych. Będzie można z niego korzystać codziennie do godziny 21.
Są tutaj panele solarne, także nie musieliśmy ingerować w sieć energetyczną. Lampy będą oczywiście oświetlały to boisko, także będzie można też tutaj korzystać z tego boiska w takim okresie, powiedzmy, wieczornym, jak już będzie się szybciej robiło ciemno.
Dłuższe korzystanie będzie również możliwe po wcześniejszym zgłoszeniu do administratora.